No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zwykle niezmiernie się cieszę, że znowu u mnie zagościliście. Dzisiaj otworzymy sobie wspólnie kalendarz adwentowy z Rossmanna.
So cuddle up by the fire, 'cause I wanna be by your side. Get under the mistletoe when it starts to snow. Honey, I'm coming home. This time I promise you, I'll be there for Christmas. Oh yeah, yeah. I said I'll be there for Christmas.
Do świąt, słuchajcie, już coraz bliżej, został tylko miesiąc, także coraz przyjemniej otwiera mi się te kalendarze. Dobra, zaczynamy od jedynki. I tutaj już zaczyna się dobrze, bo widzę pomadkę. To jest pomadka Rival de Loop numer dziewięćset jeden i to będzie kolor czerwony z tego co widzę. O, to jest taki, um, takie bordo, ale pomadka jest kremowa. Tak to wygląda. Bardzo fajnie. Ja wolę co prawda pomadki e, matowe, ale mimo wszystko uważam, że fajnie się zaczyna. Dobra, dwójka, dwójka, dwójka. I tutaj jest body lotion z taką śnieżynką. Pachnie to jakoś tak kremowo. Teraz mam ten krem na nosie, ale nieważne. Tak to wygląda. Mam teraz, słuchajcie, pełno takich właśnie e, małych produktów na podróże. Jestem dobrze zaopatrzona. Dobrze, otwieramy trójkę. Myślę, że sobie ten kalendarz tutaj tak położę, będzie mi wygodniej i nie będę Wam tutaj tak machała. Wiecie co, w trójce nic nie ma, ale podejrzewam, że to wpadło tutaj ym, do okienka numer dwadzieścia trzy, także przekonamy się, czy zapomnieli tutaj coś włożyć, to by była rzeczywiście lipa. Dobra, otwieramy czwóreczkę po tej nieszczęsnej trójce. Gdzie jest czwórka? A miałam kłaść ten kalendarz, położę sobie, o, od razu szybciej znajduję. I tutaj jest Nail Oil, olejek do paznokci, U, dwukolorowy. Mit Toffee Duft, o zapachu toffee. Mmm, to jest fajne, ja bardzo dbam o swoje dłonie, one są często przesuszone, także takie coś zawsze się przyda. Otwieram piątkę, tutaj mam troszeczkę większe drzwiczki. I tutaj jest Augen Make-up Entferner, czyli um, płyn do zmywania makijażu do oczu, taki dwufazowy z olejkiem. Fajna pojemność, pięćdziesiąt mililitrów, myślę, że nieźle. Sprawdźmy, co nam dali na Mikołajki.
<laughs> For You Beauty to jest um, taki, jak to się nazywa? Do nakładania makijażu, ale zobaczcie, jakie to jest ładne. Widać to? Przezroczyste z gwiazdeczkami. No dobra, to jest słodkie. Nie wiem, czy to się sprawdzi, czy łatwo się będzie tym nakładało makijaż, ale ładnie wygląda. Nie nazwę tego bublem. Przechodzę do siódemki. To jest jakaś maseczka, peel off maseczka do skóry normalnej i mieszanej. Ma zmniejszać pory, jest z aloe verą i z ekstraktem z brzoskwini. I tutaj jest napisane, że ta maseczka została klinicznie przetestowana i dostała pięć gwiazdek. Sehr gut. Także wypróbuję. Jak sehr gut, to trzeba wypróbować. Tutaj mamy dwie saszetki na dwa razy. I co myślicie o tym kalendarzu póki co? Bo ja jestem zadowolona. Coś mi się wydaje, że te tańsze kalendarze wcale nie są takie złe. I tutaj siód-, nie siódemka, ósemka teraz. Szampon Isana. pięćdziesiąt mililitrów. Coraz bliżej tutaj siadam, bo chcę, żebyście dobrze te produkty widzieli, żebym nie musiała robić przebitek. I w dziewiątce jest jakaś ampułka z kwasem hialuronowym. Proszę bardzo, nawilżająca. Zobaczmy, co jest w dziesiątce. O, to akurat niezbyt mi się przyda. To są naklejki na paznokcie. Ale wiecie co, nie nazwałabym tego bublem, ponieważ naklejki są fajne, takie typowo, typowo świąteczne. Myślę, że skorzystam z nich. Jak nie na paznokcie u dłoni, to, to u stóp. Zobaczcie, jak to wygląda. No nie jest źle, nie jest źle. No dobrze, to jedenastka. Tutaj znowu jest jakiś, nie krem, to jest szpilung, czyli odżywka do włosów. Znowu pięćdziesiąt mililitrów, pasująca do szamponu. Przechodzę do dwunastki. Dwunastka ma e, największe drzwiczki w całym kalendarzu. Jestem ciekawa, co tam dali. Nic nie dali, nic nie dali. Zobaczcie, jak to wygląda. I tutaj wystaje jakaś ampułka. Nie wiem, czy to należy do dwunastki. Jeżeli tak, to no trochę dziwnie, nie? <laughs> Że największe drzwiczki mają ampułkę? Nie wiem. Okaże się. I to jest... Co to jest? Rozpieszczający efekt. Koncentrat dla każdego rodzaju skóry. Kalendarz mi się naprawdę podobał, ale teraz po tej dwunastce jestem troszeczkę zirytowana, muszę Wam powiedzieć. No dobra, zobaczmy, co jest w trzynastce. O, trzynastka mi się podoba. Mam tutaj krem do rąk, taki fajny do torebki, trzydzieści mililitrów. Jest bardzo ładny, zobaczcie. Bardzo świąteczny. Czternastka. Tutaj jest lakier do paznokci, jakiś żelowy. Wychodź, to jest Rival de Loop i to jest czerwień z drobinkami złotymi.
No to jest świąteczny kolor, także czemu nie? Otwieramy piętnastkę. Tutaj znowu jest ampułka, trochę dużo tych ampułek. Mm, to jest manuka i honisz, czyli miód. Znowu do wszystkich rodzajów, typów skóry. Hmm, trochę się psuje ten kalendarz. Zobaczmy, co jest w szesnastce. Kremy dusze, kremy dusze, czyli, moi drodzy, kremowy żel pod prysznic. Sprawdźmy siedemnastkę. To jest jakaś saszetka Altera. Altery bardzo lubię, kosmetyki naturalne. I to jest sól do kąpieli, bio pomarańcz. Mhm, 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 mhm. Pielęgnuję na zimowe dni. Super. Ale mam teraz dużo rzeczy do kąpieli. Tak to wygląda. Który to był numer? Siedemnastka to była? To teraz osiemnastka. O, tutaj jest coś sporego. Jakiś spray. The Magic of Christmas, moi drodzy. I to jest Bed in Körper Spray, czyli do, taki spray na pościel i do ciała. Z ekstraktem z mleczka migdałowego. siedemdziesiąt mililitrów. Tak to wygląda. I to muszę powąchać. Psiknę sobie zaraz na dłoń. Mmm, ale ładny zapach. Naprawdę, taki bardzo delikatny, migdałowy. Chyba sobie dzisiaj tym zaraz spryskam pościel. To jest super. Dobrze, także dziewiętnastka teraz. Tutaj znowu jakaś dziwna akcja. A, dobra, już wiem. Już wiem. To jest chyba z dwunastki. Nie wiem, jak to tutaj wpadło tak krzywo, ale jakoś, <laughs> jakoś dało to radę tak się przemieścić. A, no dobrze, to wybaczamy, wybaczamy to małe faux pas. I to jest Fussball, lubię tą markę do stóp, tą serię. I to jest y, maska do stóp, pielęgnująca do suchej skóry, masełko shea i um, olejek makadamia. Bardzo fajnie wypróbuję. No to kochani, humor poprawiony. I tutaj w dziewiętnastce jest maseczka, już widzę um, Morze Martwe. Znowu ma oczyszczać pory i to jest do skóry normalnej i zanieczyszczonej. Znowu tutaj jest napisane sehr gut. Tak to wygląda, fajnie. No to już dwudziestka, malutkie drzwiczki, pewnie jakaś ampułka znowu, a nie. Pilniczek, pilniczki, trzy pilniczki. Hmm, czekajcie, otworzę to, czy one mają różne wzory. Jeden pilniczek jest świąteczny, a pozostałe są takie zwykłe, tak to wygląda. No ale dali aż trzy. Dali aż trzy, także nie będziemy się czepiać, jest ok. dwadzieścia jeden.
Uuu, coś ładnego. To jest Gesichtswasser, czyli to jest taki tonik do twarzy z ekstraktem z brzoskwini, bez alkoholu, do skóry suchej i wrażliwej. Znowu fajna pojemność. dwadzieścia dwa i tutaj jest pomadka. Myślałam, że będzie ampułka. E, pielęgnujący sztyft do ust o zapachu, e, miodu z Isany. Numerek dwadzieścia trzy. I tutaj są gumeczki do włosów, trzy gumki For You Beauty. No nie nazwę tego bublem, jest ok. No to kochani, otworzymy sobie wspólnie drzwiczki dwadzieścia cztery. Co nam dali? Co nam dali? Znowu Wellness and Beauty, The Magic of Christmas. I to jest balsam do ciała z brokatem, błyszczący. Tutaj znowu jest ten zapach um, mleczko-migdałowe. trzydzieści mililitrów, tak wygląda. I tutaj sobie sprawdzimy, czy to rzeczywiście glicat. Czy to rzeczywiście ma drobinki. No są jakieś tam drobinki, takie bardzo, bardzo drobno zmielone. No jak na mój gust to się za mało świeci. Nie wiem, może komuś to się spodoba. No i tego nawet nie zobaczycie w kamerze, to jest bardzo delikatny połysk. No może być, może być dla osób, które lubią właśnie taki delikatny efekt, to myślę, że będzie ok. No i kochani, kolejny kalendarz został otworzony. Muszę Wam powiedzieć, że podobał mi się naprawdę. Za tą cenę fajny, różnorodny, kosmetyki miały fajne pojemności, dużo masek. Jestem jak najbardziej na tak. Będę testowała, zobaczymy, czy kosmetyki um, fajnie mi się sprawdzą. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym kalendarzu i dajcie mi koniecznie znać, czy um, w polskich Rossmannach też są te kalendarze. Nie mam pojęcia, jestem ciekawa. Także co, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Dziękuję, że jesteście. Pa, pa!